<laughs> Wszystkiego najlepszego dla mnie. Dziękuję. To wymarzone przyjęcie. Ja, moje kicie i... Co? To? A skąd to się wzięło? Ojejciu, jaki to drogi prezent! Ale kto? Kto mógł mi go przynieść? Czy coś wam o tym wiadomo, koteczki? Jakie mam udane! O, <laughs> nie! Jakie mam oszałamiające urodzinki! <laughs> Dzień dobry, kotki! Kto ma chętkę na kluski? O, została mi tylko jedna porcja ciasta. No nic, wystarczy, żeby zrobić przepyszne kluseczki. Już biorę wałek. O, troszkę się zniszczył. O, przed wałkowaniem ciasta zrobię rozgrzewkę przy... Babciate karate! O, sia! Mój wałek! O! Zostańcie tutaj, kotki. Jezdnia nie jest bezpieczna. Widzicie? Tyle tu samochodów. Wałek wciąż jest cały. Może jeszcze zdążę go... O! A może nie. No i jak mogę zrobić wam kluseczki bez wałka?
O, to jakiś koszmar! Nie przeżyję bez kluseczek babci! O!
Koci przyjaciele, pomożemy babci znaleźć nowy wałek.
Fajny plan, Lampo, ale jak?
A ja mam arcypomysł. Czekajcie.
Kici, kici, kotki! Może rozwałkuję ciasto parasolem? Nie. A może gazetą? O! O! Dziwne, nie pamiętałam, że mam zapasowy wałek. Ale czy ten się nadaje do moich słynnych kluseczek? Niewiarygodne, jest naprawdę idealny. Kotki, uwaga! Zjecie najlepsze kluski w całej karierze babci Piny. Ha, ha!
Babcia Pina wchodzi już do domu!
A tort jeszcze nie jest gotowy.
Nie martw się, Pilou. Odwrócę jej uwagę, a wy skończycie tort.
Co za brzydka pogoda dzisiaj. Na szczęście jestem w domu. Witaj, milady. Jeszcze pogłaskać kiciusia? <laughs> Widzę, że bardzo chcesz się bawić. O, milady, koteczku! Gdzie moje kicie? To dziwne, że tak cicho. Co się stało z moim salonem? O, koteczki, co to za stroje? Po co wam te czapeczki? O, jeszcze jedna czapka. No, to ja też taką włożę. <laughs> O, a co to? Tort? Jaki śliczny. Ale co właściwie świętujemy?
Miau. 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 Miau.
Oczywiście, koteczki, racja! Dzisiaj moje urodziny! Kompletnie zapomniałam.
Miau, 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 miau. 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 Miau, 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 miau. Miau, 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 miau.
Arcymisja zakończona, arcykotki. Wszystko dzięki małym ptaszkom.
A teraz, kicie, <laughs> czas spróbować pysznego tortu.
Odwołuję.
O, tort posmakował. Wróćcie na moje kolejne urodziny, ptaszki. Cóż, tortu już nie ma, więc uczcimy moje urodziny pyszną zupką jarzynową.